Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, poniedziałek. Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy pod wpływem wibracji dziewięć z osiemnastki, czyli dziewiątka, czyli bym powiedziała dziewiątka, jest to taka wibracja, bym powiedziała, bardziej do działania wewnętrznego niż zewnętrznego. A jeżeli w ogóle chcemy działać, to bardziej do zakulisowego niż bycia w, w pierwszym szeregu, to ja, to mi się należy, tak? Bym powiedziała raczej takiego, bym powiedziała, zakulisowego, niewidocznego, ale yy, z ciężką pracą. Dlaczego z ciężką pracą? Dlatego, że, proszę Państwa, czwórka z dnia mówi, że dzisiaj będzie popłacała yy, ciężka praca. Dzisiaj dobrze by było wykończyć stare sprawy, yy, zakończyć pewien etap, zrobić kropeczkę nad i w swoim życiu. I generalnie ta dziewiątka e, trochę będzie się kłóciła z czwórką, bo dziewiątka będzie nam dawała chęć przemyśleń, może medytacji, może poczytania książki, może pouczenia się czegoś, albo obejrzenia jakiegoś filmu w telewizji, nawet niekoniecznie dobrego. A czwórka będzie tak jak gdyby w kwadracie, najpierw zrób to, co trzeba, więc nawet jak będziemy rozleniwieni, czy ten film oglądali, to będziemy mieli niestety tendencję do poczucia winy. Więc zróbmy jakoś to tak, podzielmy ten czas tak, żeby nie było poczucia winy. No i kochani, co dalej? Księżyc w wodniku, no to księżyc w wodniku jest okej. E, tutaj możemy mieć jakieś nowatorskie rozwiązania problemów. Ja bym powiedziała super, bo przez medytację na przykład, bo księżyc, no, duchowość, wodnik też duchowość, nowatorskość, czyli może dobre rozwiązania przez medytację albo poprzez sen. Pierwsza kwadra księżyca, czyli księżyc zdecydowanie, kochani, rośnie. I tutaj jak gdyby dobra wiadomość chyba na jutro, ja jeszcze sprawdzę, może mówiłam o tym w energetyce, ale nie, nie, już wiem, już wiem, już dalej nie mówię, nie ciągnę wątku, bo chciałam wyjść przed szereg, ale to na razie nie wyjdę przed szereg. I proszę Państwa, jeden w zasadzie trudny aspekt, jedenasta dwadzieścia dwa, więc też bym powiedziała magiczna godzina, bo jedenastka mistrzowska, dwadzieścia dwa też mistrzowskie. Księżyc kwadratura do Słońca, czyli księżyc jest kobietą, Słońce mężczyzną, albo księżyc pierwiastkiem żeńskim, e, słońce męskim, tak? Yin-yang. Czyli bym powiedziała, nasze uczucia e, mogą się gryźć e, e, z tym, co chcemy zrealizować. E, możemy być niespójni. E, I proszę Państwa, też trzeba No, uważać na te relacje damsko-męskie, ale nawet jeżeli by były jakieś kłótnie, rozmowy takie trudne, to ostatecznie powinny mieć one dobry skutek, więc to jak gdyby na plus. <clears throat> Natomiast jeszcze przy tym aspekcie należy uważać, żeby się nie przeforsować fizycznie. Nie przeforsować się fizycznie. I proszę Państwa, karta na czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, na czym powinniśmy się skupić, nad czym popracować dzisiaj. czwartego listopada, karta diabeł. No, karta nam dzisiaj nie pomaga. Karta nam dzisiaj nie pomaga. Jeżeli chciałabym powiedzieć, wow, może jakieś okazje bogacenia nam się trafią, wątpię. Chyba że ciężko wcześniej na to pracowaliście. Wow, może dobry seks. No to nie sądzę, żeby przy czwórce z zahamowaniami i dziewiątce. Wow, dobre życie. Ale jeżeli nawet dobre życie, dobre relacje, to ja bym powiedziała manipulującami, manipulujące nami. Więc generalnie po prawdziwości uważać na różnego rodzaju, e, rodzaju manipulacje, nie dać się zwieść, nie dać się oszukać. I afirmacja na dzisiaj. Z entuzjazmem i radością rozpoczynam każdy kolejny dzień. Kocham życie. Bo ja kocham uczciwe, dobre życie, nie krzywdzące innych i nie krzywdzące myślami samych siebie. Kochani, radosnego, radosnego dnia, dobrego dnia. No i ciekawa jestem, jak u was się zrealizuje ten diabeł. Wszystkiego dobrego. Pa!